Gdzie tankujemy?
A nie wiem.
Tak. No najpierw na miejscówę. Cześć, maluszku. Dobra. No i odstrzała, dobra. Czy na stację dojedziemy? Co? Dzień dobry. Wow, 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 podłużnice biedne. Dobra. Dojeżdżamy na miejscówkę, która przez długi, długi czas była nieosiągalna. Parę lat wstecz funkcjonowała, potem jakaś baza tutaj była, jak drogę budowali, no i teraz znowu zaczęła funkcjonować. Tam już widać Bartek <laughs> lata, leci, leci. <laughs> Dobra. O, trzeba powolutku. <laughs> Jedziemy. Dobra, doklejamy się do Bartka. Dobra. Rozgrzeweczka była. Dobra. <laughs>
Idę się przejechać.
Bartek, pokaż czadu. Ogólnie troszkę na przypale.
Niezła ta truja.
<laughs> Lampa nam.
Coś tu poszło nie tak.
Co? Ale nikt nie zauważy. Piękne miejsce. Leci, leci już. A jeden sześć to oj, dziura była. jeden sześć tak nie daje mocno rady. <laughs> Odcięcie. Leci, leci, leci i biegu zabrakło. Dobra, czas upalarkę troszkę tu odruszyć. W tygodniu się ją złoży i będzie lalucha. Co jeden sześć nie da rady? To patera. <laughs> Dawaj. Nie, leci dalej. <laughs> O, ładny kąt, ładny. Halo, Bartosz, gdzie jesteś? Dawaj, dawaj. O, siema mordo.
O, siemanko. To jaki plan?
Trzymasz, nagrywasz i ogień.
My Uber ride dropped me off, Fairfax and Beverly. The sneakerheads walking up, they try to talk to me. They say, do I wanna fight? They say, do I wanna go? I say, I'm feeling too high. I say, come on and let's dance. Uh-huh. Let's dance. What? Let's dance.
Co?
We stop at Bodega Lou's. I get my favorite cake, the sweetest one I can find, that mango saccharin. She asked, what else do I want? I say, you don't wanna know. She say, I really do. So I say, come on, let's dance. Yeah. Let's dance. Yeah. Let's dance. Yeah. Fairfax and Beverly, Fairfax and Beverly. Come on and dance with me. I speak so cleverly.
Dobra, przegrzał się trochę gruzik, ale zaraz mu damy jeszcze do pieca. O, dziura, dziura, dziura. Dobra. Dobra, szybka obczajka, czy policja nie jedzie? <laughs> Ładuj, ładuj. O ja pierdziut. Daj jeszcze jedną, jebut. <laughs> I w kolektor. Porządna fura, jeden sześć poczciwe. W benzynce, kurwa.
Się stało?
Ty no myślę, jak samochód stąd zabrać teraz.
O! Dawaj, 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 dawaj! Dobra! Git! Stój!